Już 24 sierpnia z wałbrzyskiego rynku wystartuje 15. Toyota Półmaraton Wałbrzych.
Jest to trzecia edycja po reaktywacji i wystartowaniu półmaratonu tutaj właśnie z tego miejsca, z rynku. Jest to wydarzenie sportowe, ale również wydarzenie promocyjne, ponieważ trasa półmaratonu przebiega przez, myślę, najpiękniejsze miejsca Śródmieścia. Wystartujemy z rynku, przebiegniemy obok ratusza, hali lekkoatletycznej, Teatru Dramatycznego, Kościoła Matki Bożej Bolesnej, Kościoła Aniołów Stróżych.
Jak co roku na zawodników czeka trasa krótsza na 7 km i dłuższa na 21 km. Osoby, które chcą się przygotować do tegorocznej edycji półmaratonu, mile widziane są na cosobotnich spotkaniach Biegaj Zapobiegaj prowadzonych przez wałbrzyskiego sportowca Romana Magdziarczyka.
Spotykamy się co sobotę o 9:30 na hali lekkoatletycznej w Wałbrzychu. I tą akcja jest częścią przygotowań do półmaratonu. Tak sobie tutaj z uczestnikami uzgodniliśmy, także zapraszam, w każdą sobotę można się przygotowywać. Dla najaktywniejszych uczestników naszej akcji przygotowaliśmy zwolnienie z opłaty startowej do półmaratonu, co myślę jest takim małym bonusem.
W ubiegłym roku w maratonie wystartowało blisko 1200 zawodników. W tym roku organizatorzy liczą na podobną frekwencję. Zachętą jest nie tylko promocja zdrowego trybu życia i sportu, ale również Toyota Aygo z silnikiem najnowszej generacji, podarowana przez wałbrzyską Toyotę o wartości blisko 50 tysięcy złotych, która rozlosowana zostanie wśród uczestników półmaratonu.
Bardzo się cieszymy, że po raz drugi będziemy mogli już ufundować samochód jako fabryka razem z Toyota Motor Poland, która pokrywa wszystkie sprawy podatkowe, a więc ktoś, kto wygra ten samochód, nie będzie zmuszony do płacenia żadnych dodatkowych opłat i podatków. I z pomocą Toyota Wałbrzych Nowakowski, pana Jana i całej załogi, która pomaga nam logistycznie, organizacyjnie, żebyśmy dostarczyli ten samochód do właściciela i żebyśmy także właściwie promowali ten półmaraton, bo myślę, że ta Toyota będzie i była, będzie i jest zachętą do startu w półmaratonie. To także jest związane ze wszystkimi innymi akcjami, które Toyota prowadzi na terenie Wałbrzycha. Ochrona zdrowia, promocja zdrowia i rekreacja zostały przez Wałbrzyszan w naszych badaniach wskazane jako ten obszar, w których lokalne firmy powinny się udzielać i powinny wspomagać, a my odpowiadamy na ten głos Wałbrzyszan, na ten głos mieszkańców regionu.
Ta nagroda, chciałem podkreślić właśnie, jak tu pan Grzegorz wspomniał, jest szczególną nagrodą. Jest to najnowszy model, jak widać piękny samochodzik Toyota Aygo i zdobywca tej nagrody będzie naprawdę się cieszył przez długie lata.
Bardzo dobre inicjatywy, jaką na pewno jest Wałbrzyski Półmaraton, są zawsze wspierane przez najlepsze samochody, przez najlepszą markę, jaką jest Toyota. Tak jak pan prezes Nowakowski powiedział, zapraszamy do salonu już w ten weekend. Dzisiaj mamy okazję przedpremierowo zobaczyć no, nasz piękny nowy model Toyoty Aygo.
Pan Grzegorz Górski powiedział coś, co jest na pewno bardzo ważne. Oprócz tego, że szczytnym celem jest bieganie i dbanie o swoje zdrowie, na pewno możliwość wygrania takiego samochodu jest dodatkową zachętą.
Wciąż można się jeszcze zapisać.
Zachęcam, aby zgłosić się. Wszystkie informacje na temat półmaratonu na stronie polmaraton.walbrzych.pl. Tam regulamin, karta zgłoszeń. Gorąco, gorąco zapraszam.
Warto dodać, że od tego roku bieg zalicza się do korony polskich półmaratonów.